To jest to często podobne coś, tak?
Pierwszy raz tu widzę.
No, shriny są takie podobne, no.
Podobne, no.
Dobra.
Jak się...
Będziecie mieli 5 fal do wyczyszczenia.
No nice, nice, nice.
Mhm.
Hi, hi.
Dobra.
Na to czekałem cały dzień.
No Matek specjalnie wchodzi.
Matek specjał, Matek, kurwa, Matek
Matek. <laughs>
<laughs>
Na gotowo!
czeka! Jebany, nie?
Wyczucie.
Jaki kurwa Żyd!
Zobacz, kurwa, typa, nie?
No nie, się cwaniaczek
Tylko usłyszał,
Ja tutaj elitę mam.
tutaj.
o, dobra, teraz
Mam.
Lol, black hole?
napierdalamy.
Really? I am dead.
No dobra, to wszystko poczyścimy tutaj. A, bo tu w ogóle jest jakiś ten, jakiś, kurwa, geniusz debeście.
Boss chyba to jest.
Jo. Zajebię mu z granatu, zajebię mu z pomarańczy.
Taki chyba kozacki. Jebnij mu tam.
No.
Zajebię mu z ulta.
Kurwa, on też nasrał tych czerwonych, zielonych. Niechby się zdecydował, nie? Ej, bo on tu jest.
Jo, i w ogóle nie trafiam tych pedałów.
Gdzie wy jesteście? Nie, bo generalnie ci kolesie to się respią, nie?
Ja nie wiem, ja nie wiem, kto się respi, ja nikogo nie trafię jak na razie. A tu w ogóle chyba jakiś drugi typ przyszedł. Aha, no to fajnie, generalnie rzecz biorąc mamy
No ciekawie. O, chyba ktoś
No.
lipunię.
padł.
A co to znaczy I doubt it?
I doubt it?
Tak.
Wątpię.
Jak?
I doubt it. Dobra beczunia to jest.
O, nie no, powiem, że... Nie, ja nic nie trafiam, nie?
Czuć.
Yeah, I know.
Pytanie jest, co dostaliście? Czy dostaliście nieskończoną falę, którą musicie przetrwać?
Ale nie, my jeszcze tego kurwa nawet nie
A.
No.
użyliśmy. <laughs> Wlejemy dwa boss staki naraz.
A.
Jak ktoś niechcący kliknie, to będzie śmiesznie.
A.
Nie?
No.
<laughs>
<laughs> To bardzo.
<laughs>
Aż nie korci, słuchaj.
No...
No.
Naprawdę, uśmieję się wręcz.
No.
Właśnie, bo co możemy dostać?
O, jest niebezpiecznie blisko tego, ja nawet nie podchodzę.
Nieskończoną falę.
Nie!
O!
5 fal do zabicia.
O, <laughs> nie kliknijcie tego, kury.
Coś tam na czas.
Bez kitu na te...
Parę innych rzeczy.
Teraz, oślepiony jest. Pokazałem mu dupę i umarł.
Mówię, że nie wytrzymał tego.
Nie.
Dobra.
A Matek Ster, on całą tą walkę leżał, zabili go na początku, on leżał.
<laughs> Kurwa, Matek cały czas wyjebane po prostu, nie?
Wy gracie w to Diablo? Nie.
Oj, gotowi? Odpalam, odpalam.
Dobra, no. Odpalaj. In this what? Aha, 5 fal musimy rozjebać, tak?
Musicie się wyrobić w czasie.
My się nie wyrobimy. Panie Maju.
Dobra, pierwsza fala leży.
No.
Ładnie.
Ja przyciągam do siebie, tylko muszę nabić
Mhm.
No to przyciągnij.
punkty. Teraz, hop.
Dawaj.
Jest, dobra.
Teraz, teraz, teraz. O, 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 dobrze.
Ładnie.
Tylko oni wskrzeszają zaś ci zleci duży, nie?
No.
Aha, tutaj, o. O, nie zdążymy!
O, teraz.
I kupa.
Lipa.
Nie! Co w ogóle?
O, to było trudne.
No.
Ośmy poszaleli.
Ty, no to są kerst, nie? A nie jakieś kupy. Dobra, chodźcie na górę. Ale dobry, fajny evencik w tym momencie miał miejsce.
Dobra, kupiasty ten event. Szkoda, że dopiero teraz. Mógłby być częściej.
Matek, generalnie rzecz biorąc, ty tak jakoś...
Matek, ty tam coś klikasz w ogóle? Ty tak...
Kurwa, Matek jest jak special guest w serialu.
O, <laughs> kurwa, stary. <laughs> Nic nie mówi, ewentualnie tam coś bąknie. Jeszcze na prany przyszedł, czy co? O, tych nie mogę zasysać.
Dobra, którędy?
Lewo, no. Nie możemy iść nigdzie indziej.
Nie wierzę w siły nadprzyrodzone.
Goblin!
Wierzę w zabobony.
Goblin! Goblin!
Widzimy to.
Jedna.
Jak chyci, chycił, chycił. Dobra.
Jest.
O, dobra, no.
Zapali go. Co olać?
Dobra, w dupie z tym goblinem i tak już nie złapiemy. A tutaj mnóstwo tych. No.
Ten lamus gdzieś tam uciekł.
A, w dupie z nim.
Uuu. Uuu, level, uuu. Ty, rzucaj we mnie pomarańczą.
O, masz.
Hop. Matek chyba zrezygnował.
Matek wyjebany, nic dobrego nie dropnął. <laughs> Jebać biedę.
Jebać biedę, tak.
To ja sobie dodam punkta, w co mamy.
When can we safely leave this game?
When there's a sign on the left side, the game has been abandoned in bold red letters.
Are we going to get it? Because we've got like a level.
Yes, in 1 minute.
Oh, okay. Because apparently Husker's come back, but he's useless now.
Ore, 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 ore.
O, dwa, trzy. Co to było?
Nephalem Glory.
A to.
Czy jakkolwiek.
Czy dobry koks.
O, a nie, to Adventurer's Journal. Kurwa, już myślałem, że mi legendarka dropnęła. A to tylko journal.
Tylko dziur, a tylko dziurnale. Słabiutko.
Chłop, jak z żurnala. To już mam te cztery, już te żurnale. A ty tak generalnie rzecz biorąc, to tak widzę, że jak kręci się wokół ciebie takie gówno, to robisz kurwa za galaktykę M42, czy o co chodzi?
Ja?
No nie, ja.
No. <laughs> Dokładnie, to jest piękne, nie?
O. Piękne.
Tornada się takie lecą. Wiry mleczne.
Moja...
Prosto z cyca.
Wydaje, czy ci kolesie byli mega prości.
A to byli ci? Aha. No to easy.
Byli, byli.
Easy Unio.
Easy katka.
A co on chce? A. Chciałem wyjść, to Jogi powiedział, że kurwa... Cwelem.
Misiu Yogi?
Powiedz
Ej.
Smarter than the average bear?
Wąsikowi, że jesteś cwelem.
Lewo, prawo?
No, już wbiegłeś w lewo.
Lewo.
Powiedz Wąsikowi, że jest cwelem, znaczy, że ty jesteś cwelem, jemu powiedz.
Wąsikowi. Dobra ksywa.
No, Wąsik nie lubi, jak go bić w szczepionkę.
No. No i co? W prawo trzeba było iść, kappa.
No mówię, nie?
Świat dyskryminuje leworęcznych.
Zajebiemy tego pierdzącego i ja lecę w ogóle.
Okej.
Yes, I reconnected.
Jest tutaj Indie StarCraft? Czy coś? Nie ma Indiego StarCrafta? To dziwne. That's weird. Kurde, tunele, jakieś labirynty, o co chodzi? Lewo, prawo, człowiek się gubi. Jak ciotka w Czechach.
Dawaj do mnie.
Dawaj do mnie, mamy alkohol i dziwki.
U ciebie to tylko loli batoniki.
Ta, sneakersy.
Masz jakiś problem do batoników? <laughs>
Czego się ta heksa śmieje?
A co? Do Seekersa?
Ja wyobraziłam sobie takiego typka w piątkowy wieczór, siedzącego w kącie pokoju na kuckach z takim wielkim słoikiem Nutelli.
<laughs> Co to
Zajadającego
O kurwa!
jest? What the fuck?
Okej, ja zdechłem od kurwa jednej salwy, nie? Więc generalnie rzecz biorąc full story, bro.
Odbicie obrażeń.
No nie, oni mi zajebali tym...
Nie, nie, może się pomarańczą sam wyjebałeś. Ta gruba skórka, tego się nie je.
Nie, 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 nie.
Tybek, gramy w CS-a?
Tak, ale tylko skończymy tutaj. Grubego i Z idzie i ja idę na Counter Strike'a, puszczyloć kapkę.
Okej.
Idzie pać flash.
Chyba sobie jeszcze zjem coś w trakcie tam, jakiegoś bułkę szybko.
Ja ciepam, kurwa, tyle fleszy w tej grze, że o mój Boże, nie?
Ciepać flashbangi.
Flesze bolą, no.
Co ty chcesz? Zapytaj się co, kurwa. Czekaj, bo
Pyta się co, kurwa, tylko proszę. Kultura w piątki.
Ale O, dostałem zielony plan. Easy.
Ta, na 55 level, <laughs> haha, na pewno.
Nice, końców.
Oby,
Nie.
Ej, co się w ogóle stało z tym
oby.
Guardians Contingency.
offeringiem? Bo ja nic nie dostałam.
Jakim offeringiem?
Był ten drugi offering.
No, słabe widocznie, słabo fernąłaś pewnie.
Jaki offering? A, ten offering, ten coś tam, tak? A, to ja nie, a to w docie, aha, no, to ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
No.
Ja nic nie dawałem.
No.
A, one wszystkie tak mówią.
Dawał jak był mały.
Wink, wink.
Znaczy.
Ale jakieś takie brzydsze ma tekstury teraz. Nie wiem, mam wrażenie na brzuchu te zęby to ma jakieś takie kurwa jego płatki.
Na brzuchu zęby.
Kto?
No.
Kto śmierdziel?
Butcher.
Dobra, w dupie z tobą, Jezu.
Nie jest Butcher, to jest Gom. Butcher nie ma zębów.
GOM TV.
Śmierdziel. To jest śmierdziel.
A tak, gomno. Pamiętam, że jak kiedyś był ten, to trzeba było go szybko zabić, bo nie dało się potem przeżyć w tym poisonie.
No. Jak ludzie płakali wtedy, Jezu.
No, bóle dupy były ostre. I albo trzeba było mieć mega dużo lifesteala na kicie, żeby szybciej się leczyć niż ginąć od gazów z dupy.
<laughs>
Niż ten.
Czy ja wiem?
Oj, oj, oj.
To znaczy on był trochę...
Zagazuję cię, wdychaj ból dupy.
Jak nie miałeś... <laughs> Jak nie miałeś tego, jak nie miałeś depsa, to ginąłeś po prostu, no.
No to dupa, no. Gówniana sprawa.
Ale smród został.
Aczkolwiek
O, smród został.
miałem fajną taktykę na tego, jak on się nazywa, ten w czwartym akcie, ten pierwszy bossek. Ten pierwszy, w samym początku.
Schemat na żółty amulet, tak jest. Ale się spierdział jak zginął.
Jej.
Tak kurde sążnie.
No, to
Hell smells.
jest człowiek pierd. Ja się dziwi, że się spierdział.
Jakim cudem? Czekajcie, co to jest? Czemu to mam przecież więcej odporności? What the fuck?
Wkładam lepsze buty, teoretycznie, a statystyki mi idą w dół. What the fuck?
Ale uwaga, uwaga, ja mam plan.
Pokaż poprzednie buty i te buty, które teraz masz.
No.
Ej, to mogę cały set zrobić?
I'm back.
Te z lewej to poprzednie, tak?
Ej.
Oh shit. Ej, mogę cały set zrobić, tak?
Nie, te z lewej to są nowe, bo mają więcej armora i wszystkiego.
Czekaj.
Ale no, tracę siłę i inta.
Ej, jaka beka. Ale chwila.
Jak włożę te nowe, to mam mniej armorów, stary, mam mniej wytrzymałości. I odporności mam ze 100 mniej.
Czekaj.
To tak grubo ponad 100.
A jaka jest twoja główna odporność?
Nie, mniej. Nie wiem właśnie.
Czy na pewno nie jest...
Dobra, no kino, trudno, no. Kijowe buty.
Zakładając, że twoja główna odporność to odporność na błyskawice, to tracisz z 56, nie 100.
No, coś takiego może. Nie umiem liczyć przecież.
Siły armora zyskujesz, przynajmniej powinieneś. Powinieneś jeszcze zyskać HP.
I co z tym zielonym, ty?
No mam tu jakiś set trzech tech, jakieś takie bardziej obronne. Powiem ci, że no, na pewno nie będę robił, ale jest. Mogę zrobić. Ciekawa sprawa. Hełma plus 3, 21 do 30 resistance on all elements. A jakieś średnie dosyć. Ale jest, nie? Ja lubię takie rzeczy zbierać, więc... No. Dobra, ja kończę z tym diabelem.
Hello.
Yo.
Ja.
Wrogowie słabną. Jeszcze sobie sprawdzę złotnika. Jakiś amulet zręczności mogę zrobić. Wow.
Ja pierdzielę.
Wow, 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 wow. Amulet zręczności. Uuu.
15 minut się próbowałem połączyć z TS-em.
Actually bardzo dobry amulet. Tylko skąd wziąć zapomnianą duszę, legendarny materiał rzemieślniczy? Przy pomocy kowala z legendarnego oręża i pancerzy. Aha. Dobra, to jestem usrany. You see me rolling, they hating. Dobra, nic, to ja też kończę w takim razie tutaj zabawę. W bieganko, dźganko.
No ja już włączam.
Czekajcie, bo mam klucz nienawiści, mam powykręcany kręgosłup. W ogóle ja mam coś takiego jak płynną tęczę. <laughs> Bełkotliwy klejnot mam jakiś legendarny.
Me, hook me, hook me, hook me. Okej, whatever.
A o co chodziło z tymi dziennikami z Czarnej Skały?
O fuck,
To jest parodia Lost.
No wiem, ale.
Blizzard sobie zatrollował.
No ale to się zbiera jakoś tak, tak? I to się robi.
Tak, no to po prostu masz tam fabułę jakby, nie?
I chyba za to nawet jest achievement, z tego co pamiętam.
Może.
Ej, okazało się, że ja tu jeszcze mam jakieś dodatkowe strony w tym. W skrytce i tam jakieś itemy mam.
Niespodzianka.
O, surprise, to ja to sprzedaję wszystko w takim razie. Jakieś to. Jakieś amulety rzadkie. Pierścienie. Legendarne dwa paski jakieś.
To. Nie mam pieniędzy.
Kup, kup.
Do Nynka żadnego nie idę, nie mam pieniędzy, kurwa. Właśnie, tam jeszcze pieniądze mi wiszą koledzy.
Sobie przypomniał.
Ale to kurwa za jakieś, nie wiem, pół godziny, tak?
Kurde siarka. Daj mi, hop. Daj mi tą magmę, synu, synu, daj mi magmę. Magmę chcę. I chuj. Wszystko w pizdu wylądował. Do dupy takie.
Witać.
No cześć, Rotem, widziałeś ten filmik, co ci wysłałem?
Ja. Siema, Gębusz.
Właśnie ogarniam.
<laughs> O, spodoba ci się.
Tak.
Gimbus.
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 No tak, ale za ile?
Gimbus.
Ojejku. Pan bekający.
No kurwa, ja wiem, gdzie to jest na placu Leopolda.
Ah, Rotten Gimbus.
Rotten Gimbus. Gimbus.
Big Gimbus.
Bus, Gimbus.
Dobra.